Drewno, panel, winyl to najczęściej wybierane materiały na nasze podłogi, ale przed podjęciem ostatecznej decyzji mamy ogrom dylematów. Puchnący panel, zarysowania na podłodze, wgniecenia na winylu, to wszystko może nam spędzać sen z powiek. Dlatego przygotowałam dla Was test ścieralności i nie tylko, który być może ułatwi Wam wybór konkretnego materiału na Wasze piękne podłogi. Zaczniemy nasz test od słynnego kamyczka w bucie. Ja go mam w łapce, żebyście lepiej widzieli, jak nasze podłogi się zachowują. Mamy tutaj winyl, tutaj mamy drewno, a tutaj mamy panel laminowany. No i zaczynam nas, nasz test od winyla. Spróbuję porysować kamieniem. Ja to robię y, chyba nawet mocniej niż my idąc w butach. No ale mamy też dzieci. Dzieci mają różne pomysły. Teraz zrobimy taki test na drewnie. I ostatnim naszym materiałem będzie panel laminowany. Jeżeli się tak naprawdę przyjrzymy tym testom, to zauważymy, że odrobinę zarysowań pojawia się na winylu, ale tak naprawdę w momencie, kiedy ja ręką przejadę i zetrę ten delikatny kurz, który się tam pojawił, to te linie znikają. Zupełnie inaczej jest na drewnie. Drewno jest bardzo wymagającym materiałem i tak naprawdę, jeżeli je kochamy, to musimy zadbać o to, żeby mieć do niego dużo miłości i raczej wpuszczanie dzieciaków, psów e, z pazurami czy z elementami kamieni w butach może być ryzykowne. Jeżeli chodzi o panel e, laminowany, to tutaj tak naprawdę nie ma ani śladu w ogóle e, po e, moim jeżdżeniu kamieniem. Zupełnie ten materiał na to nie reaguje. Zróbmy jeszcze inny test. Mam młotek. Czasami nam coś spada, tak, przy działaniach w kuchni, no tutaj bardziej przy remontowych, czy też przy zabawach z dziećmi. Może się okazać, że na przykład na nasz winyl spadnie coś ciężkiego. Przepraszam za dźwięki. Teraz zrobię to samo na podłodze drewnianej. I teraz zrobię to samo na podłodze laminowanej. Żeby nie być tak zupełnie pewnym, to ja sobie jeszcze trochę postukam. Teraz stukam po drewnie i teraz stukam po laminacie. I tak naprawdę po tych testach widać, że zarówno na winylu, jak i na laminacie nie pojawiają się żadne negatywne ślady. Natomiast nasze kochane drewno oczywiście reaguje na te działania. Ale wielbiciele drewna zawsze wybiorą ten materiał, więc jeżeli bardzo to kochacie, to nie bądźcie negatywnie nastawieni do tych testów, bo wystarczy, że tak naprawdę drewno możecie przeszlifować, te wszystkie zarysowania znikną. I to jest ogromna zaleta drewna. Dzięki temu, że jest to materiał naturalny, możemy go kilkakrotnie odnawiać w różny sposób. Te dwa materiały wydają się być bardzo odporne na wszelakie działania mechaniczne. Na pewno laminat będzie materiałem, który nie zawsze jest odporny na wodę. Ja nie będę tutaj robić testów z wodą, ponieważ musielibyśmy dosyć długo czekać. Ten model ma odporność stu godzin na wilgoć, co oznacza, że warto taką decyzję podjąć, jeżeli taki laminat ma się pojawić w strefach mokrych. W łazience, w kuchni. Świetnie się sprawdzi, bo wytrzyma sto godzin. Laminat bez takiej odporności tak naprawdę może zacząć nam puchnąć. Podłoga drewniana oczywiście też jest materiałem, który bardziej asymiluje wilgoć. Natomiast jeżeli pilnujemy tego i na przykład nasz pies po wypiciu z miski wody gdzieś tam rozchlapie trochę kropel, to warto je szybko przetrzeć. Winyl jest materiałem, który wytrzyma bardzo dużo, właściwie wszystko. Świetnie się sprawdza w mokrych pomieszczeniach, może być również w przestrzeniach, gdzie jest bardzo duży ruch, natężenie ruchu na przykład w galeriach, więc nie tylko w domu. Tutaj ani dziecko, ani psy nie będą żadnym minusem. Tutaj podobnie, natomiast drewno jest dla wielbicieli, dla tych, którzy kochają naturę. Warto też wspomnieć, że w panelach pojawia się rdzeń drewniany, więc mamy też tutaj do czynienia z materiałem, który jest z natury wyciągnięty. Jeżeli ktoś lubi elementy nienaturalne i nie ma nic przeciwko, to winyl też będzie świetnym rozwiązaniem. I jeszcze jeden test, czyli test szpilek. Elegancja niesie ze sobą to, że niejednokrotnie chodzimy w szpilkach, szczególnie kobiety. No jak przychodzą do nas goście, to trochę kiepsko powiedzieć zdejmij buty. Zatrzymam się na podłodze drewnianej. Taka podłoga sprawi, że szpilki, jeżeli będziemy nosić, to muszą mieć raczej ze sztucznego materiału fleki. W metalowych może się różnie podziać. Natomiast na podłodze laminowanej i na podłodze winylowej możemy nawet skakać w szpilkach, możemy biegać i nic się nie wydarzy.
Podsumowując, wybór naszej podłogi zależy tak naprawdę od tego, jak żyjemy, w jaki sposób toczymy nasze życie i gdzie żyjemy. Jeżeli mamy stresować się faktem, że wbiega do nas sfora psów, kotów, mnóstwo dzieci, to trzeba się zastanowić, czy drewno będzie tym właściwym wyborem. Jeżeli je kochamy, jak najbardziej, ale musimy sprawić e, dużo e, przyjemności dla tego drewna, czyli się nim troszkę bardziej zaopiekować. Zarówno e, panel winylowy, jak i panel laminowany, na którym teraz stoję, świetnie sprawdzą się w każdej przestrzeni. Można w nich funkcjonować bezstresowo, zarówno w mokrych pomieszczeniach, takich jak łazienka czy też kuchnia, jak i w każdych innych, z piaskiem, z kamieniem na co dzień. Zastanówcie się, co jest dla Was najlepsze i jaka podłoga sprawdzi się dla Was w Waszym wnętrzu.